Pod trzepakiem, wszystko, co z trzepakiem się wiąże, znajdzie się w tym tekście, ponieważ trzepak jest takim jakimś szczególnym miejscem na targu, gdzie spotykają się ludzie przy konkretnym przedsięwzięciu ruchowym. Jest to okazja do rozmowy, do wymiany poglądów, do pewnych ustaleń, więc spotkały się raz dwie panie na trzepaku. W sobotni wieczór, 20 z hakiem, spotkały się panie pod trzepakiem. I pani Gienia, i pani Hania chciały omówić kwestię trzepania. Jedno uzgodniły, tak być nie może. Nie wolno trzepać o każdej porze. Bo kto to widział, żeby w noc głuchą spokój zakłócać grubą poduchą, albo chodnikiem, czy jakimś dywanem. Nie ma też zgody, żeby nad ranem. Może po obiedzie, rzecze pani Hania, ależ w tym czasie jest pora drzemania. Nie mogły nic ustalić i doszły do tego, żeby zapytać kogoś trzeciego. Hania na myśli miała Czesia, lecz Gienia na to tego Wiesia, co się nie goli i się nie kłania, on tu nie ma nic do gadania. W dodatku sprowadza cizie malowane, nie ma mowy, na pewno nie z tym panem. To może idźmy do pani Gertrudy. Co do Gertrudy, do tej marudy? Ona zaględzi, pani kochana, będziemy tu siedzieć do białego rana. A na Kowalską, co pani powie? Może ona nam co podpowie. W życiu Kowalska, niech pani nie zaczyna, widziałam, jak wczoraj puściła murzyna. Wiem, co mówię, mieszkam przez ścianę. Chłopy od niej wychodzą nad ranem. Zenek jest dobry, grałam z nim w warcaby. Zenek dobry w młóceniu, ale swojej baby. Sama pani widzi, z kim tu gadać, po co, jak wkoło Sodoma i Gomora nocą. To, co tutaj mówię, opowiadam szczerze. Ja porządna jestem, odmawiam pacierze. Wtem okno się otwarło i słychać głos basowy. Gienia do cholery, już jestem gotowy.
I kilka limeryków.
Przeszykował, nie?
One powstały w ostatnim czasie. Powiem pokrótce, co to jest limeryk. To jest taka miniaturka poetycka, która ma swojego bohatera, ma miejsce akcji, no i musi posiadać jakąś puentę. Najlepiej, żeby to była puenta zaskakująca. Kilka limeryków. Pewien profesor z Walencji znany był z jurnej potencji, lecz narzekał: cholera, każda mnie wzrokiem rozbiera i potem mam braki w elokwencji. Niemłody już kanonik w sutannie przyglądał się pannie zachłannie. Młódka na to cała od razu spąsowiała i rzekła: zapnijże swą kieckę starannie. Zbyszko raz w karczmie na wdechu namawiał Jagienkę do grzechu. Lecz kiedy dzieweczka ujrzała jajeczka, o mało nie pękła ze śmiechu.
Ale to o mnie nie było.
Pewien młodzian z dzielnicy Ochota miał klatę i bary niczym Gołota. Lecz miał trudności względem długości, bo w spodniach koliber się miotał.
Nie śmiej się.
Jedna lady z dalekiego New Yorku co noc śniła o pewnym doktorku.
Bo to może być o tobie.
Zdziwiła się pani, gdy lekko na bani namacała trzy jajka w rozporku. Pewien literat z Turuzy miał w spodniach spore dość luzy. Skupić się nie mógł, prawie zaniemógł, dlatego włożył rajtuzy.
Wesoło jest, nie?
Jeszcze może. Raz harcerz Zenek starannie moczył klejnoty w wannie. Skropił perfumą, popatrzył z dumą i poszedł oświadczyć się Annie.
I teraz nie limeryk, fraszka krótka. Pytała ropucha, kto mnie wyrucha. Spotkała skrzata niezłego wariata, a ten ją wydmuchał. To tyle, panowie.